Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie tych wszystkich, którzy chcą przez chwilę połączyć się z nami na takim krótkim rozważaniu, świadectwie w czasie tego Wielkiego Postu. Ja tutaj, przede mną stoi obraz serca Pana Jezusa, który mi towarzyszy na co dzień. I często patrzymy sobie w oczy. Właśnie tak przyszła mi taka myśl, żeby podzielić się tym świadectwem i jak ja to przeżywam ten Wielki Post, jako czas towarzyszenia. Można to rozpatrywać na wiele aspektów i każdy z Was sobie to przemyśli, dopowie, bo macie młode głowy, intensywne, inteligentne. Natomiast ja podzielę się takim doświadczeniem, które przeżyłam na początku tego Wielkiego Postu. Właśnie w ramach tego towarzyszenia odwiedziłam pewną znajomą rodzinkę, która ma trójkę dzieci i tak chciałam wyjść do nich z taką pomocą, czy ewentualnie wyręczyć mamę, czy pobyć z dziećmi, czy pójść na spacerek. Ponieważ była brzydka pogoda, zostałam z dziećmi w domu, a mama wyszła. Była to Faustynka roczna i Dawidek, który ma 3 latka. I bawiliśmy się, a ponieważ ich mieszkanie jest blisko ruchliwej ulicy, w pewnym momencie przyjeżdżała karetka pogotowia. Pytam Dawidka jakoś tak niezręcznie: Dawidku, a kto jeździ karetką pogotowia? Chwila ciszy i Dawidek mi odpowiada: Jezu, ufam Tobie. No jak widzicie, wzruszyłam się tym bardzo i to dzieciątko bardzo ciągle noszę go w pamięci, ciągle go noszę w sercu i tą jego mądrość, której nauczyła go jego mama. I dla mnie jest to niezwykłe doświadczenie. I właśnie myślę, że z tym chyba zostaniemy, ponieważ jest w tym czasie dużo różnych konferencji, bardzo cennych, teologicznych, pod każdym względem bardzo bogatych, a ja chciałabym tylko zostawić takie przemyślenie i właśnie to słowo towarzyszyć.
Mogłabym tu rozwinąć, czy towarzyszyć modlitwą, czy towarzyszyć obecnością, czy towarzyszyć telefonem, który wykonamy do osoby, która jest samotna i czeka, albo jest chora. Nie zawsze musi być to osoba starsza. I życzę Wam takiego radosnego oczekiwania na święta Zmartwychwstania Pańskiego. Z Panem Bogiem.